Co zmobilizowało cię, żeby uczestniczyć w castingu?
Y, Zawsze chciałem zostać, miałem takie swoje jakieś marzenie, żeby zabłysnąć w jakimś, albo jakimś zespole muzycznym lub czymś, tak żeby przed całą Polską.
Koleżanki powiedziały mi o castingu, były również plakaty porozwieszane w plazie. I tak postanowiłem przyjść.
Raczej znajomi mnie namówili na dzisiejszy udział, znaczy każdy raczej by chciał być kimś sławnym i no nie wiem.
No ale jak ty nie wiesz, to kto ma wiedzieć?
No tak, na pewno będę się starała, żeby dojść jak najdalej, jeżeli inni mówią, że mam na to mm, możliwości i
I szanse, bo jesteś bardzo fotogeniczna.
no dziękuję bardzo, nie wiem, nie, nie mogę siebie oceniać, ponieważ to nie jest profesjonalne, ale
Ale powinnaś znać swoją wartość.
no to jest na pewno ważne.
Jesteśmy ciekawi, Państwo przyjści, przyjechaliście do Suwałk. Ile osób tutaj zjawiło się dzisiaj?
No, zjawiło się kilkadziesiąt osób, ale tak naprawdę nam nie chodzi o ilość, tylko o jakość. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo wstępnie z osób, które się tutaj prezentowały, znaleźliśmy parę perełek. Teraz musimy wrócić do Warszawy, przedstawić materiały współwłaścicielkom agencji United for Models i, i wtedy podejmiemy kluczowe decyzje co do jakby dalszych losów tych osób.
Bo mnie było następne pytanie, kolega tutaj wyprzedził o te perełki, bo rubieże wschodnie słyną z pięknych twarzy. Czy to jest prawda?
Zgadza się. W wielu agencjach w Warszawie e, znaczną część naprawdę stanowią dziewczyny ze wschodu. E, mniej więcej z tych rejonów e, i okolic Białegostoku. Nawet u nas w agencji United są dziewczyny z Sokółki, z Białegostoku, e, z Hajnówki. Dlatego właśnie postanowiliśmy e, zacząć nasz tour castingowy właśnie od tego, od tej części Polski.
Mamy bardzo mocno rozwinięte kontakty, jeżeli chodzi o Polskę, o projektantów, o reżyserów, magazyny najlepsze typu, nie wiem, Cosmopolitan, Pani Elle. Tam prezentują się nasi modele, modelki są bukowani do sesji zdjęciowych, biorą udział w licznych reklamach. No taką wizytówką naszą jest to, że istniejemy może od, no istniejemy od roku, ale no już osoby, które są u nas, brały udział w sesjach do Cosmopolitan, do Elle, brały udział w różnych pokazach takich bardzo markowych, typu Maciek Zień, wszystkie te Fashion Weeki, które obecnie się odbywają, no i wzięły też udział w kilkudziesięciu reklamach telewizyjnych w Polsce bądź za granicą.
Życzymy wszystkim oczywiście wygranych castingów, a także w magazynach. Myślę, że magazyny i reklamy to jest, to jest nasza mocna strona. I pokazy również. Naprawdę działamy na wielu polach i myślę, że castingi na Podlasiu nam się bardzo udały.